Filmy z, z tego, z Pet Simulator X. Zobaczmy tym razem odcinek, co on tutaj zrobi. Co tutaj jest? Zostawcie lajka. Okej, i co tu ma być? Czekajcie.
What the hell?
Te wstawki są masakra.
Oh my God.
Part trzy. Co on robi? Jakoś to przyspiesza? Jezu, jak muzyka dziwnie.
Two days later.
Two days later. O! Ej, co jest? Jak on to zrobił, że już ma ten licznik na...
Oh, let's go, that's class!
<laughs> Oho! <coughs> Będzie jakiś troll, mi się wydaje. Oho, i co? Okej, jest update i co? Nie ma tego. <laughs> Rozumiecie, że tylko na update'cie jest tylko jajko za Robuxy. <laughs> Aż się nie mogę zaśmiać, bo kaszlę, słuchajcie. zero przecinek zero pięć procent szansy. Słuchajcie, teraz się budzimy. To jest troll przez Prestona zrobiony. Smutek, zgrzytanie zębów.